Cześć, witam serdecznie w sto dwudziestym odcinku mojej serii, którym bohaterką jest Cyndi Lauper i jej debiutancki album, e, She's So Unusual. Debiutancka płyta i najlepsza, jeżeli chodzi o Cyndi Lauper, dlatego że zawiera same mega przeboje Girls Just Want to Have Fun, Time After Time i Money Changes Everything. E, moi drodzy, rzeczywiście ten album okazał się wielkim sukcesem Cyndi Lauper. Em, i moim zdaniem jest to zdecydowanie najlepsza płyta tej artystki. E, w środku mamy taką kopertę wewnętrzną. Natomiast wydawcą tej płyty jest Epic, a album ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, She's So Unusual, dokładnie. E, u góry zresztą, e, również znaczek Portrait i z boku Epic. P R T dwadzieścia pięć siedemset dziewięćdziesiąt dwa to numer katalogowy tej płyty. Jeżeli ktoś chciałby mieć chociaż jedną płytę z Cyndi Lauper, lubi Cyndi Lauper, to zdecydowanie powinna być to jej pierwsza płyta, którą prezentuje. Jest moim zdaniem naprawdę bardzo dobrym albumem, bardzo udanym debiutem. Cyndi Lauper już nie powtórzyła sukcesu debiutu, a szkoda.